Świętujemy przyjście na świat każdego dziecka. I na przykład w tym miesiącu jest piękna choinka taka z biedronkami, gdzie, gdzie każde urodzone dziecko jest jakby oznaczone, czyli każdy rodzic wypisuje tam imię na tej biedronce, imię, imię dziecka. Ogólnie w Polsce jest niż demograficzny, czyli rodzi się coraz mniej dzieci. Powiedzmy osiem, siedem lat temu, dziesięć lat temu rodziliśmy około tysiąca ośmiuset do dwóch tysięcy porodów. Obecnie za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok mieliśmy tysiąc sto siedemdziesiąt trzy porody, więc to jest znaczna, znaczne zmniejszenie ilości porodów. Staramy się mm, oprócz promowania mm, takiego, nie wiem, medialnego, jak to w, w social mediach robią nasze położne, no to zmienić przede wszystkim warunki, e, warunki socjalne, które tutaj są, czyli polepszyć je. Mamy dobrą współpracę z anestezjologami i już mieliśmy przeszło czterdzieści porodów w maju znieczulonych znieczuleniem zewnątrzoponowych profesjonalnie przez anestezjologów i mamy też inne sposoby łagodzenia bólu. No i przede wszystkim dużo nowych położnych, które są bardzo zaangażowane w pracę na porodówce i bardzo się cieszą, że, że mogą to robić, bo to kochają.